Z Narodzenia Pana dzień dzisiaj wesoły, wyśpiewują chwałę Radość budzi
Dobra.
Wyśpiewują chwałę Bogu żywioły. Radość wszędzie zginie, anioł budzi przy dolinie, pasterzów co paśli pod worem wody. Wypada wśród nocy ogień z obłoku, dumają pasterze w takim widoku. Każdy pyta, co się dzieje, czy nie świta, czy nie wieje, skąd ta łuna bije tak miła oku. Skoro pastuszkowie głos usłyszeli, zaraz do Betlejem prosto wierzyli. Tam witali żłobie Pana, poklękali na kolana i oddali dary, co sobą wzięli. Poklękali na kolana i oddali dary, co sobą wzięli. Gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku, Józef z Panną asystują przy boku, przy boku. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże i no. Wół i osioł w parze służą przy żłobie, przy żłobie. Uczą, uczą delikatnej osobie, osobie. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Pastuszkowie z podarunki przybiegli, przybiegli, koło szopę o północy obiegli, obiegli. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże.
Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem.
Nie było miejsca dla ciebie w Betlejem żadnej gospodzie i narodziłeś się, Jezu, w stajni, ubóstwie i chłodzie. Nie było miejsca, choć zszedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli nieszczęsne Adama plemię. Nie było miejsca, choć chciałeś ludzkość przytulić do łona i podać z krzyża grzesznikom zbawcze skrwawione ramiona. Nie było miejsca, choć zszedłeś ogień miłości zapalić i przez swą mękę najdroższą świat od zagłady ocalić. Nie, nie było miejsca, choć zszedłeś ogień miłości zapalić i przez swą mękę najdroższą świat od zagłady ocalić. Nie było miejsca, choć chciałeś wszystkim otworzyć swe serce i przez swą mękę najdroższą świat od zagłady ocalić.
Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą. Hej, kolenda, kolenda. A komuż takiemu dzieciątku małemu, a komuż takiemu dzieciątku małemu, cóż to za dzieciątko, musi być paniątko. Hej, kolenda, kolenda. Pasterze na lirze, na skrzypeczkach grali, pasterze na lirze, na skrzypeczkach grali, ze stronę szopy prędko przybiegali. Hej, kolenda, kolenda. To Jezus maluśki, to dzieciątko krasne, to Jezus maluśki, to dzieciątko krasne, cichutkie, malutkie, jak słoneczko jasne. Hej, kolenda, kolenda. Pójdę ja do niego, poproszę od niego, pójdę ja do niego, poproszę od niego. Daj nam Boże dziecię, pokój na tym świecie. Hej, kolenda, kolenda. Daj nam Boże dziecię, pokój na tym świecie. Hej, kolenda, kolenda. Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha, gdy za oknem biała śniegu poducha, poducha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Powitajmy maleńkiego Jezusa z radością, a Maryję Matkę Jego z godnością, godnością. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Dzieciąteczko tam na sianie cicho śpi, cicho śpi, A Maryi sercu płyną szczęścia łzy, szczęścia łzy. O Kruszyno moja miła, w bólu ciebie porodziła. Witaj mi, witaj mi, witaj mi. My zagrajmy żwawą nutkę na flecie, na flecie i uczcijmy jak najlepiej to dziecię, to dziecię. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie.
Ten szczególny dzień się budzi, niosąc ciepło w każdą sień. To dobroci dzień dla ludzi.
Tylko jeden w całym roku taki dzień. Zmierzchem błyśnie nam promienna, gasząc w sercach naszych złość. I nadejdzie noc pojednań, tylko jedna w całym roku taka noc. Choć tyle żalu w nas i gniewu śpionych ma. Przekażcie sobie znak pokoju, przekażcie sobie znak. Choć tyle żalu w nas i gniewu śpiony trwa. Przekażcie sobie znak pokoju, przekażcie sobie znak.
Potem przyjdą dni powszednie, braknie nagle ciepłych słów. Najjaśniejsza gwiazda zblednie
I niepokój jak co roku wróci znów. Nie jeden świt powróci z wątpień mgłą, brzemieniem spraw i trosk. Powróci twarzy Mars na powitanie dnia. Znów milczenie serc będzie nam.
regułą
Choć tyle żalu w nas i gniewu śpionych
Trwa. Przekażcie sobie znak pokoju, przekażcie sobie znak, choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa. Przekażcie sobie znak pokoju, przekażcie sobie znak. Przekażcie sobie znak.
Dzisiaj tutaj, na tej scenie, na Jarosławskim Rynku, na naszym pięknym jarmarku bożonarodzeniowym wystąpią, będzie to ich duet, a zatem kochani, nie szczędźcie braw, przywitajcie ich brawami, wielkie brawa dla artystów. I nie za... No coś za słabo, pani Aniu, coś tu catering dzisiaj słabo działa. I nie zapomnijcie o gorących brawach po ich występie. Kochani, przed państwem zespół Leo z pięknym programem Otulmy się piosenką.
Czekaj, przejdziemy tą stroną.
Nagrajcie nas. O!
Nie graj teraz. Ja może...
Ty.
Nie, ja powiem co. A lepiej nie.
Oj, oj, co się dzieje? Nie zachce kapać.
No jedźcie, jedźcie już.
Dobry wieczór. Zaśpiewamy, zaczniemy piękną pastorałką Święty Czas.
Piękna pastorałka.
Narodził się król, narodził się Bóg, ku niemu śpiew i marzenia płyną. Święta noc, kolędy ton, bliżej są niebo i dom.
Święty czas to radosny czas, zobacz, ile serca jest w nas, gdy w kręgu świątecznym wirują dziś nasze nadzieje na nowe dni.
Pod jemiołą czeka cierpliwie pewne serce tak płochliwe, pełne wiary i pełne radości, wdzięczne na zawsze za cuda miłości.
Święty czas to radosny czas, zobacz, ile serca jest w nas, gdy w kręgu świątecznym wirują dziś nasze nadzieje na nowe dni.
Niech wokół serca
I choinki czekają myśli jak upominki. Święty dziś żal i świętą łzą, święta pokoju i pokój świąt.
Święty czas to radosny czas.
Radosny czas, zobacz, ile serca jest w nas, gdy w kręgu świątecznym wirują dziś nasze nadzieje na nowe dni.
Zobacz, ile serca jest w nas, gdy w kręgu świątecznym wirują dziś nasze nadzieje na nowe dni.
Święty czas to radosny czas, zobacz, ile serca jest w nas, gdy w kręgu świątecznym wirują dziś nasze nadzieje na nowe dni.
Święty czas to radosny czas. Zobacz, ile serca jest w nas, gdy w kręgu świątecznym wirują dziś nasze nadzieje na nowe dni. Jakaż to?
Szła kolenda.
Ludowa kolenda, bardzo piękna, góralska.
Szła kolenda w noc grudniową, pukała do drzwi i wołała, żeby ludzie do stajenki szli. Dziecko małe, maluteńkie przyszło na ten świat, a w stajence ściany cienkie i dziurawy dach. Urodziła matka Boska syna w nocy wieczór. Co tu robić, co tu robić, żeby zimna nie czuł? Co tu robić, co tu robić, żeby zimna nie czuł? Zatroskała.